Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, i co jeszcze mam powiedzieć? Nie wystarczałoby mi bowiem czasu na opowiadanie o Gedeonie, Baraku, Samsonie, Jeftem, Dawidzie, Samuelu i o prorokach, którzy przez wiarę pokonali królestwa, dokonali czynów sprawiedliwych, otrzymali obietnice, zamknęli paszczę lwom, przygasili żar ognia, uniknęli ostrza miecza i wyleczyli się z niemocy. Stali się bohaterami w wojnie i do ucieczki zmusili nieprzyjacielskie szyki. Dzięki dokonanym przez nich wskrzeszeniom niewiasty otrzymały swoich zmarłych. Jedni ponieśli katusze, nie przyjąwszy uwolnienia, aby otrzymać lepsze zmartwychwstanie. Inni zaś doznali zelżywości i biczowania, a nadto kajdan i więzienia. Kamienowano ich, przeszywano piłą, kuszono, przebijano mieczem. Tułali się w skórach owczych, kozich i kozich, nędzy, utrapieniu, w ucisku. Świat nie był ich wart. I błąkali się po pustyniach i górach, po jaskiniach i rozpadlinach ziemi. A ci wszyscy, choć ze względu na swą wiarę stali się godni pochwały, nie otrzymali przyrzeczonej obietnicy, gdyż Bóg, który nam lepszy los zgotował, nie chciał, aby oni doszli do doskonałości bez nas. Oto Słowo Boże.
Niech będą dzięki. Bądźcie odważni, ufający Panu. Bądźcie odważni, ufający Panu. Jakże jest wielka dobroć Twoja, Panie, którą zachowałeś dla bogobojnych. Okazujesz ją tym, którzy uciekają się do Ciebie na oczach ludzi. Bądźcie odważni, ufający Panu.
Osłaniasz ich Twoją obecnością od spisków mężów. Ukrywasz w swym namiocie przed swarliwym językiem. Niech będzie Pan błogosławiony. On cuda swoje i łaskę okazał mi w mieście warownym. Bądźcie odważni, ufający Panu. Ja zaś z przerażeniem mówiłem, otrącony jestem od Twego oblicza. Lecz Ty wysłuchałeś mój głos błagalny, gdy wołałem do Ciebie. Miłujcie Pana wszyscy, którzy cześć Mu oddajecie. Pan chroni wiernych, a pysznym z nawiązką odpłaca. Bądźcie odważni, ufający Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i uczniowie Jego przybyli na drugą stronę jeziora, do kraju Gerazeńczyków. Ledwie wysiadł z łodzi, zaraz wybiegł mu naprzeciw z grobów człowiek opętany przez ducha nieczystego. Mieszkał on stale w grobach i nawet łańcuchem nie mógł go już nikt związać. Często bowiem wiązano go w pęta i łańcuchy, ale łańcuchy kruszył, a pęta rozrywał i nikt nie zdołał go poskromić. Wciąż dniem i nocą krzyczał, tłukł się kamieniami w grobach i po górach.
Skoro z daleka ujrzał Jezusa, przybiegł, oddał mu pokłon i krzyczał w niebogłosy: czego chcesz ode mnie, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Zaklinam cię na Boga, nie dręcz mnie. Powiedział bowiem: wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. I zapytał go: jak ci na imię? Odpowiedział mu: na imię mi Legion, bo nas jest wielu. I prosił go na wszystko, żeby ich nie wyganiał z tej okolicy. A pasła się tam na górze wielka trzoda świń. Prosili go więc: poślij nas świnie, żebyśmy w nie wejść mogli. I pozwolił im. Tak duchy nieczyste wyszły i weszły w świnie, a trzoda około 2000 ruszyła pędem po urwistym zboczu do jeziora i potonęły w jeziorze. Pasterze zaś uciekli i rozpowiedzieli to w mieście i po zagrodach. Ludzie wyszli zobaczyć, co się stało. Gdy przyszli do Jezusa, ujrzeli opętanego, który miał w sobie legion, jak siedział ubrany i przy zdrowych zmysłach. Strach ich ogarnął. A ci, którzy widzieli, opowiedzieli im, co się stało z opętanym, a także o świniach. Wtedy zaczęli go prosić, żeby odszedł z ich granic. Gdy wsiadł do łodzi, prosił go opętany, żeby mógł zostać przy nim. Ale nie zgodził się na to, tylko rzekł do niego: wracaj do domu, do swoich i opowiadaj im wszystko, co Pan ci uczynił, jak ulitował się nad tobą. Poszedł więc i zaczął rozgłaszać w Dekapolu wszystko, co Jezus z nim uczynił, a wszyscy się dziwili. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, zapewne smutno Ci było, że ci ludzie zamiast cieszyć się z uwolnienia tego człowieka, to żałowali, że przyszedłeś i sprawiłeś, że pozbyli się tych świń. Tak, dla nich te świnie, trzoda świń więcej znaczyła niż to, że wypędziłeś z człowieka cały legion diabłów.
A jak dzisiaj jest? Czy i dzisiaj ludzie nie cenią sobie właśnie to, co tutaj symbolizują świnie. Tak, bogactwo, dobrobyt, a nie cenią sobie świętości. Tak, Panie Jezu, żeby być świętym, to trzeba z niejednego zrezygnować. Tak, świętość wymaga wyrzeczenia, a jeszcze więcej wyrzeczenia wymaga głoszenie Ciebie, głoszenie Boga. I właśnie w dzisiejszym czytaniu słyszeliśmy o tych, którzy głosili, którzy stali się bohaterami, tak, a nawet doznawali zelżywości z tego powodu i biczowania, a nadto kajdan i więzienia. Słyszeliśmy, kamienowano ich, przerzynano piłą, kuszono, przebijano mieczem, tułali się. Panie Jezu, czego od nas oczekujesz? Zapewne świętości, ale nie tylko naszej własnej. Dzisiaj modlimy się za archidiecezję katowicką. Na pewno oczekujesz, żeby nasza archidiecezja też była święta. My do niej należymy. Tak, należymy do tej archidiecezji. Ale też wiemy, że trzeba jednego diabła wypędzić. Już nie chcę powtarzać tych, którzy wtargnęli się do owczarni i którzy są na usługach diabła. Panie Jezu, zrób coś z tym i posłuż się też nami. Jesteśmy gotowi. Gotowi, jak to zrobić. Podsuń każdemu z nas myśli, swoje sposoby, jak uświęcać nie tylko siebie, ale i nasze rodziny i świat cały. I modlimy się za naszą kochaną archidiecezję katowicką, żeby wszyscy należący do niej zabiegali o świętość. Ciebie prosimy.
Módlmy się o to, aby nasza wiara była autentyczna. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich, którzy zamiast wierzyć w Boga i modlić się o Jego łaskę i błogosławieństwo, modlą się albo wierzą złym duchom i im służą, aby się nawrócili. Ciebie prosimy.
O oddalenie złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i o rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w naszej ojczyźnie i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy czysto cierpiące i za tych, którzy znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich opętanych, zniewolonych przez złego, aby prosili Pana o pomoc, a Pan ich uwolnił. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, powierzamy Ci tych krzyczących na placach, rzucających kamieniami i obelgami. Panie Jezu, uwolnij ich od złego, bo tylko Ty możesz ich uratować od potępienia wiecznego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich zatwardziałych grzeszników, aby jak najszybciej powrócili do Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o przymnożenie wiary dla naszych rodzin. Ciebie prosimy.
Módlmy się za związki niesakramentalne. Ciebie prosimy.
I modlimy się o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej i świętego Jacka, patrona naszej archidiecezji, przez Chrystusa Pana naszego.